Dzień dobry, witam w kolejnym dniu z Biblią. Dzisiaj nieco zachrypnięty głos, ale chciałbym mówić na temat obrazu Jezusa Chrystusa. Zapraszam do oglądania. Moi drodzy, biblijny tekst, który chciałbym dzisiaj przeczytać, zapisany jest w liście do Galacjan w rozdziale 3 i przeczytamy werset pierwszy. O nierozumni Galacjanie, któż was omamił, was, przed których oczami został wymalowany obraz Jezusa Chrystusa ukrzyżowanego. Obraz. Apostoł Paweł mówi, że podczas wizyty w zborze galackim jego nauczanie było kierowane na Jezusa Chrystusa ukrzyżowanego, na wartość tego, co tam się dokonało. Owszem, używa tutaj apostoł Paweł takiego poetyckiego określenia, mówiąc, że przed wami został wymalowany obraz Jezusa Chrystusa ukrzyżowanego. Na bazie tego spotkałem się też z taką interpretacją, że apostoł Paweł rzeczywiście próbował namalować obraz Jezusa Chrystusa ukrzyżowanego przed zborem galackim. Wiemy, że czegoś takiego na pewno nie było, ponieważ apostoł Paweł nie był artystą pędzla, ale był człowiekiem zwiastującym Ewangelię Bożą, zwiastującym Boże zbawienie. Żeby też obalić to słowami apostoła Pawła, wystarczy spojrzeć na list do Rzymian, na rozdział 1, gdzie apostoł Paweł mówi wyraźnie, że ludzie zamienili chwałę nieśmiertelnego Boga na obrazy przedstawiające śmiertelnego człowieka. Więc apostoł Paweł mówił o chwale nieśmiertelnego Boga, który co prawda został ukrzyżowany, ale zmartwychwstał i wzywa dzisiaj ludzi, wszystkich ludzi do zbawienia. A to, że ludzie spoglądają na jakieś obrazy i zdaję sobie sprawę z tego, że krąg kulturowy, w którym żyjemy, obfituje w coś takiego. W wielu polskich domach są obrazy, w wielu miejscach kultu są obrazy i ludzie mówią, że to w jakiś sposób pomaga im przybliżyć się do Jezusa. Ale chciałem powiedzieć, że żadna martwa rzecz, żaden obraz, jak piękny by nie był, nie jest w stanie zmienić człowieka, nie jest w stanie działać na człowieka, a tym bardziej poprowadzić go do społeczności z Bogiem, ponieważ rzecz martwa rzeczą martwą będzie i pozostanie. A apostoł Paweł mówi tutaj o rzeczywistości zmartwychwstałego, o rzeczywistości tego, co dokonał Jezus Chrystus na Golgocie. I właśnie wracamy do tego wątku. Apostoł Paweł jest bardzo poruszony tym, Co się dzieje w zborze galackim? To nie były dobre rzeczy, ponieważ Galatowie na początku przyjęli Ewangelię w sposób szczery i bezkompromisowy. Na podstawie tego właśnie, w jaki sposób zaprezentował obraz Jezusa Chrystusa apostoł Paweł, który nie opierał się znów na jakichś zręcznie zmyślonych opowieściach, ale otrzymał Ewangelię o zbawieniu, dobrą wiadomość o ratunku dla grzeszników od samego Jezusa Chrystusa. On wielokrotnie podkreśla to w swoich listach apostolskich. I oni przyjęli to i stali się uczestnikami zbawienia i Ducha Świętego. Jednak po pewnym czasie pojawili się tam ludzie, którzy mówili, to nie wystarczy. Tak, Jezus umarł, ale to jest za mało. Trzeba jeszcze dodać do tego zakon. Trzeba jeszcze dodać do tego obrzezanie. I niektórzy zaczęli w to wierzyć. Apostoł Paweł tych, którzy zaczęli siać te niepokoje, nazywa wprost fałszywymi braćmi. Moi drodzy, dzisiaj żyjemy w czasach, kiedy może nikt nie namawia nas do zakonu czy obrzezania, ale jest wiele innych ludzi, którzy w jakiś sposób mącą pokój z Bogiem, który został darowany tym, którzy przyjęli Ewangelię, mówiąc, że ofiara Chrystusa jest niewystarczająca, że trzeba dodać do tego może jeszcze jakieś sakramenty, może jakieś zasady. I to wszystko odprowadza od tego, o czym mówi tutaj apostoł Paweł, o obrazie Jezusa Chrystusa ukrzyżowanego. Co się w nim zawiera? Właśnie dzieło zbawienia z jednej strony, z drugiej strony idąc dalej, miłość Chrystusa do ludzi. I jeszcze jeden obszar, który możemy wnioskować z wcześniejszych słów apostoła Pawła, gdy on mówi, że moje życie to już nie ja, już nie ja żyję, żyje we mnie Chrystus, a ja jestem ukrzyżowany. Więc obraz Chrystusa pokazuje też, w jaki sposób człowiek tu na ziemi powinien prowadzić życie w pobożności, w oddaniu i sprawować zbawienie przed Jezusem Chrystusem. Więc moi drodzy, zdaję sobie sprawę też z tego, że jesteśmy z wielu kręgów i różnego rodzaju kaznodzieje, mówcy, pastorzy czy księża, oni kreują w nas jakiś obraz właśnie Jezusa Chrystusa. Ale nie dajmy sobie zmącić nigdy obrazu Jezusa Chrystusa ukrzyżowanego, który wypływa w sposób niesamowity i pełny z kart nauki apostolskiej i z ust samego Jezusa Chrystusa. Moi drodzy, jeśli to przyjmiemy, absolutnie to nam wystarczy, aby wejść do Królestwa Bożego. Wystarczy nam, jeśli uchwycimy się tego wiarą, spełnimy to, nie musimy nic dodawać, bo ofiara Chrystusa jest doskonała na zawsze. To tyle na dzisiaj. Życzę wam pięknego dnia. Zostańcie z Bogiem.